W Ełckim Centrum Kultury wystawiono spektakl zatytułowany Martyna w krainie czarów. Scenariusz napisał Jacek Karaczun specjalnie dla Martyny Grunt-Mejer, odtwórczyni głównej roli. Zobaczył dziewczynę kilka lat temu w Ani z Zielonego Wzgórza i uznał, że warto z nią współpracować. Przygotowania do spektaklu trwały półtora roku.
Pracowaliśmy trochę. Udało się połączyć to z moją fascynacją książką Alicja w Krainie Czarów i po drugiej stronie lustra. I wyszło to, co wyszło.
Lektura ze szkoły podstawowej nie wszystkim jest tak znana jak reżyserowi przedstawienia.
Nigdy mi się nie udało Alicji przeczytać do końca. I może dlatego jakby fajnie jest grać w tym przedstawieniu, ponieważ myślę, że ono jakoś przybliża tę książkę, której nie czytałem.
Nieznajomość oryginału wcale nie przeszkadzała mu wcielić się w trzy role. Nad każdą z nich należało jednak popracować w inny sposób.
Jeśli chodzi o postać księżnej, to mm, zastanawiałem się, jakby to zrobić dobrze, fajnie, żeby nikogo jakby no, żeby wszystkich oszukać, a jednocześnie dobrze się bawić.
Projekt to połączenie sztuki audiowizualnej z teatralną. Aktorka przemieszczała się w cudzysłowiu z ekranu na scenę. W obu wymiarach duże znaczenie odgrywała muzyka.
Nie chcę się żegnać z tymi, z którymi się przyjaźnię.
Używamy muzyki, która nam się podoba i która nam pasuje do tych rzeczy, które gramy, ale jednocześnie są utwory autorskie, które nagraliśmy głównie z Jackiem Podgórnym, grając jedno długie jam session i potem wybierając właściwe fragmenty do samego spektaklu.
Martyna w krainie czarów to pierwszy projekt grupy młodych artystów pod nazwą Polish Jokes.
Jesteśmy grupą działającą we współpracy z Ecekiem, jeżeli Ecek chce z nami współpracować. Yy, chodzą na po głowie różne pomysły, nie mogę ich zdradzać z oczywistych przyczyn. Ale tak, działania parateatralne i filmowe to jakby główny cel nasz jest.
Członkowie grupy interesują się teatrem, popkulturą i kreskówkami. Zobaczymy, jaką mieszankę tych składników pokażą nam kolejnym razem, bo zapowiadają, że taki będzie.